Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jestem Drax, to jest Gra Benefactor. I tym samym chcę e, przedstawić Wam nowe cykl na kanale. Będą to gry klasyczne. Będziemy grać w różne klasy gier. I e, w związku z tym opowiem Wam troszeczkę, co kiedyś e, sprawiało, że to były gry wyjątkowe, dlaczego się w nich zakochałem. Jak również e, przyjrzymy się temu, na ile to są gry, które dzisiaj, z dzisiejszej perspektywy, są fajne, czy są fajne, czy nadal można w nie zagrać, czy warto w nie zagrać. Toż Benefactor, pierwotnie grałem na Amidze 600. Gra ukazała się w 1994 roku, 21 lat temu. Szmat czasu, prawda? Gra mi się strasznie podobała. Zajmowała raptem jedną dyskietkę. A dlaczego mi się podobała? Otóż... Ups... Platformówek różnego rodzaju było w owym czasie bardzo wiele, z elementami skakania właśnie i tak dalej. Niektóre platformówki miały na owym moment świetną animację w postaci, chociażby Flashback albo Another World, czy też Prince of Persia na przykład. Natomiast... Tutaj nasz główny bohater składa się z zaledwie kilku pikseli, ale te kolory są bardzo wyraziste, takie żywe, ta zieleń, zwłaszcza tutaj, jak widzicie, na mapce różnego rodzaju pnącze i tak dalej. Sam bohater z kilku pikseli składający się, ale też się fajnie animuje, jest fajnie animowany. To mi się bardzo podobało w porównaniu, w, po w połączeniu z fajną muzyką, no naprawdę w tej grze był klimat i. Dzisiaj, z dzisiejszej perspektywy, patrząc, również ten klimat czuję. Skończyłem ten poziom, ale chcę to jeszcze zabawić, żeby Wam coś pokazać. Widzieliście ten głos, który tutaj przelatywał, prawda? Toczył się. To jest żywcem oczywiście zaczerpnięte z klasyki kina z Indiana Jonesa, gdzie główny bohater uciekał właśnie przez, w takim grobowcu przed toczącym się za nim głazem, taką pułapką, więc tutaj są różnego rodzaju takie nawiązania, natomiast Chyba nic nie ma do pokazania, więc idziemy dalej. Natomiast y, to co wyróżniało tą produkcję, to y, elementy logiczne. Y, w w owych czasach mało było gier y, platformowych, które byłyby czymś więcej niż zręcznościówką. Większość to były typowo zręcznościówki na zasadzie przeskocz tu, przeskocz tam, y, zabij ewentualnie jakiegoś przeciwnika. Natomiast tutaj jest dużo elementów takich logicznych pozasręcznościowymi. Mamy wręcz też takie lekkie nawiązanie i połączenie z elementami z gry Lemingi. To są te małe ludki, które pomagają nam w różnych sytuacjach, my musimy te małe ludziki uwalniać i wówczas możemy ich użyć do tego, żeby coś tutaj zrobić. Zobaczmy, co tutaj jest. Na dole jest przycisk. Mapki są takie, jak widzicie, w większości nieduże, chociaż potem się robią większe. No ale powiedzmy, że to jest cała mapa. Natomiast na tej mapce jest dużo takich elementów wymagających od nas jakiegoś pomyślunku. Ja tutaj chyba nie przeskoczę, ale spróbuję. Da się, da się. Ups. Gry kiedyś miały to do siebie, że były dość trudne, a my byliśmy młodsi i lepiej nam szło. <laughs> Trzeba mieć wyczucie czasu, cierpliwość do tego wszystkiego. Benefaktor naprawdę był grą ładną, ta prawa do mnie trafiła. Ona nie była na tamten moment wcale najładniejszą oprawą na rynku, jeśli chodzi o takie platformówki 2D. Wcale nie była najładniejsza, natomiast żywość kolorów. Ten y, brązowy kolor, te zielone pnącza na mapie. To, że widzicie tutaj od czasu do czasu na środku mapki y, jakiegoś tam wija, który sobie z dziurki do dziurki przemyka. Tego, tego typu animacje, które niekoniecznie czemuś służą, to są rzeczy po prostu estetyczne. To wszystko w połączeniu właśnie z tą ciekawą postacią, y, fajnie animowaną. Bardzo mi się spodobało. To jest jakaś apteczka, co to jest. Ja pierwszy raz w tym momencie gram yy, i takie założenie troszeczkę sobie przyjąłem w tych tytułach. Spójrzcie na tą animację, całkiem fajnie. Yy, takie sobie założenie przyjąłem, że yy, raczej podchodzę do grania na zasadzie skakuję i od razu nagrywam i wam pokazuję. Bez żadnego grania wcześniej, więc to są pierwsze też poziomy. Co tutaj się stanie? Aha, ja muszę temu ludkowi otworzyć tutaj, żeby go coś nie zjadło. Ok, Tu go zamkniemy. Widzicie takie proste, logiczne elementy, ale one są fajne. W dzisiejszych platformówkach dużo częściej właśnie twórcy uciekają się do tego, żeby troszeczkę zakombinować, zrobić coś poza zręcznościówką, a 21 lat temu takie patenty były. Spójrzcie zresztą, jak ta gra wygląda. W tym momencie ja gram na w wielkim monitorze, na, e, nagrywam to grając na e, dużym monitorze, 21,5 e, cala, e, rozdzielczość 1920x1080, na full screenie w to gram. <kluzny> e, I e, gra wygląda całkiem, całkiem. Jest trochę rozpikselowana, no jak to, jak to, kiedyś to też było rozpikslowane, nawiasem mówiąc. Czekajcie, co ja mam tutaj zrobić teraz? Muszę jakoś odeskortować chyba tego hipka. Teraz go wypuszczę. I chyba muszę tam zejść, żeby... Łops, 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 łops. Eee, I muszę go tutaj podrzucić. Eee, na czym stanąłem? Kiedyś to wszystko było oczywiście rozpikselowane, natomiast na e, takie rzeczy grało się głównie na telewizorze, bo komputery klasy Amiga, te, te pierwsze, głównie podpinaliśmy do telewizorów. I grając też w pewnej odległości od tego telewizora, ta grafika była no, fajniejsza, to znaczy fajniejsza, nie było widać tak bardzo tej pikselozy. Z drugiej strony dzisiejsze monitory pozwalają nam na Yy, oglądanie tego w takich bardziej żywych kolorach, ponieważ yy, sam monitor teraz kurczę, żeby nas nie zjadło to coś. Yy, sam monitor po prostu wyświetla teraz takie żywsze kolory niż yy, kiedyś telewizor nam na to pozwalał. Proszę bardzo, zostałeś wrzucony tutaj. Poczekamy aż to coś przejdzie, chyba że mogę to przeskoczyć. Przeskoczę? Przeskoczę. O, proszę bardzo, jak pięknie. <grym> Natomiast wygląda to dzisiaj całkiem nieźle. Możemy, możemy zupełnie zaakceptować tą grafikę na poziomie gier dzisiejszych, niezależnych, które często się stylizują na takie, na takie klimaty pixelartowe. I wiele gier dzisiejszych, tych niezależnych, platformowych, które próbują udawać takie właśnie tytuły, wcale nie wygląda lepiej, wręcz wyglądają gorzej. Więc wielki plus dla Benefaktora wygląda to na chwilę obecną całkiem atrakcyjnie. Z tytułu tego, że gram na pełnym ekranie i w takiej, a nie innej rozdzielczości, jest to monitor panoramiczny oczywiście, dlatego obraz jest troszeczkę rozciągnięty w poziomie, jest troszeczkę po prostu szerszy, szersze wszystko. Prawie tego nie widać, natomiast jak mieliście tam w poprzednim levelu tą kulę, która się toczyła, to ona była trochę spłaszczona, jak może zauważyliście, może nie zauważyliście. Z drugiej strony rzecz biorąc, jeżeli oglądacie to w okienku na YouTube, to to wszystko wygląda już w ogóle świetnie, bo w ogóle nie macie tego efektu rozciągnięcia, rozpiksowania, jaki mam na pełnym ekranie. Ale nawet mówię, na pełnym ekranie wygląda to fajnie. Spójrzcie na ten design leveli. Tutaj mamy jakiegoś buddę, tutaj mamy jakieś coś niedobrego, jakiś kwas podejrzewam. I tak. Yy. Moim zdaniem, benefaktor dzisiaj po 21 latach, kurczę coś mi gardło. <laughs> siada, chrypka, dobra, łyk herbaty, jest ok. Po 21 latach ten tytuł wygląda całkiem fajnie i sprawia zupełnie fajną frajdę przy rozgrywce. Tak więc to jest takie moje pierwsze podejście do nowego cyklu właśnie takich retro e, opowieści. Jeżeli on Wam się spodoba, jeżeli e, będziecie chcieli, to takich rzeczy będzie więcej na kanale. Oczywiście wszelkiego rodzaju nowe recenzje i tak dalej, cały czas to będzie. Natomiast, tutaj sobie kluczyć, sobie spierzemy. Natomiast oprócz tego, jeszcze tak właśnie, mam ochotę wrócić do. Różnych retro tytułów i je wam pokazać, jak to się kiedyś grało, jak to wszystko wyglądało, i sobie będziecie mogli zobaczyć, jeżeli nigdy nie widzieliście tych tytułów i jak to wyglądało, natomiast jeżeli widzieliście, graliście, to wspominamy sobie wspólnie stare dobre czasy. U góry harcuje jakiś potwór. Tutaj, żeby wypuścić tego gotka, coś musimy przełączyć, więc trzeba wejść tutaj, prawdopodobnie. Jesteśmy na górze. Na górze i zobaczmy, co tutaj zrobić. O nie, zahaczył nas tutaj. Czyli to tak się nie będzie sprawdzać. Można się tu przeturlać, ale to też dostajemy damage. Niedobrze. E, kluczyk. Czemu nie mogę zabrać tego klucza? Podejrzewam, dlatego że mam już jeden e, w zapasie w tym momencie, w kieszeni. E, właśnie, przypomniałem sobie. Przecież tutaj możemy przygnąć do ściany. Widzicie nawet takie elementy Pseudo 3D. Oczywiście to jest fizycznie 2D. Natomiast możemy w ten sposób uniknąć tego jego mościa. Przyjemna muzyczka w tej produkcji, naprawdę przyjemna muzyczka. Potem, z tego co pamiętam, sprzed 21 lat są zupełnie inne klimaty tych leveli. Nie tylko takie podziemia, jak tutaj widzicie, tylko klucze. Mam ten klucz zebrany jeden i nie mogę tego otworzyć. Pytanie dlaczego? Yy, może najpierw muszę tego z dołu wypuścić. On tak podskakuje. Podejrzewam, że się niecierpliwi, że to od niego chodzi. Tutaj jakaś znaczka i pewnie to trzeba przełączyć. Yy, tak, przełączyłem to, tylko że Teraz muszę chyba tą dziurą przejść tym korytarzem tutaj na dół, ale jeszcze się upewnię. Tak zrobię, właśnie. Tak zrobię, tak zrobimy. Mam za zanadrzu kilka innych tytułów. Nie za często zobaczymy z jakąś częstotliwością, natomiast chcę wrzucać takie materiały, jeżeli one będą Was interesowały. Z ja, y, jaką długość tych materiałów porobić, to też się zastanawiam. Doszedłem do wniosku następującego, że raczej wolę to nagrywać na żywo, pokazując Wam nic niż robić tak jak z recenzjami, y, co niektórymi, czyli nagrywać osobno audio i potem dogrywać obraz. Słodkie te małe ludziki. On tutaj wejdzie, nie wejdzie. Gdzie on idzie w takim razie? On idzie już do wyjścia, z tego co widzę. Aha, czyli on idzie do wyjścia, to jeszcze został nam do uratowania ten drugi jegomość. Tutaj już wiemy, jak się zachowywać, nie tracąc życia. Proszę bardzo. To jest przełączone, więc tu już nie potrzebujemy nic robić. Te plansze są coraz trudniejsze. Potem, jak się możecie łatwo domyśleć, tutaj jest apteczka, więc sobie ją zbiorę. Coraz bardziej skomplikowane. I bardzo dobrze. Hm. E, gdzie ja poszedłem? Przecież nie powinienem tutaj iść. Tylko tutaj. Także zastanawiam się nad długością tych materiałów. Czasami będę miał coś więcej do powiedzenia, czasami mniej. <laughs> Więc na przykład w tym wypadku zastanawiam się, czy dla samego pokazywania wam, co jest dalej, warto robić taki bardziej niemy gameplay. Czy też powinienem to zakończyć? Dajcie mi znać. Skomentujcie to jakoś, jeżeli obejrzeliście, przynajmniej do tego momentu. I może wspólnie po prostu troszeczkę wymyślimy, jak to robić, żeby, żeby Wam się najlepiej to oglądało. Ja zdaję sobie sprawę, że to są takie, może tytuły i tematy niszowe, może takie bardziej dla chyba starych wyjadaczy, którzy lubią sobie powspominać, chociaż kto wie. No ale w tym przypadku, chyba też ważne jest to, że mamy do czynienia z grami, które, które możecie dzisiaj zagrać i one będą dzisiaj was cieszyły, będą dobre, będzie się w nie fajnie grało. Yy, oczywiście nie każdy tytuł retro, do którego tutaj dojdę, taki się okaże. Zobaczymy po prostu, po to też yy, gramy w te tytuły retro. Ale na przykład w przypadku Benefaktora jestem mile zaskoczony tym, że yy, to nie jest tylko coś, co było w mojej pamięci jako bardzo fajne. Hmm. Tylko się okazuje, że po prostu w to się przyjemnie gra. Tutaj z kolei ciekawostka, że plansza składa się z kilku takich dodatkowych pomieszczeń. Tutaj nic nie mogę zrobić, bo musiałbym najpierw mieć klucz, by uwolnić tego gościa, który by poszedł na górę. Potem klucz jeszcze przełączył wajchę. Więc wcześniej muszę zdobyć klucz gdzieś indziej. Znaczy nie, tak, tak mi się wydaje, że właśnie tak. Więc idziemy gdzieś indziej po klucz. Tu były jeszcze drugie drzwi, chcę zobaczyć co w nich jest. Tutaj też jest... aha. Czy jednak trzeba najpierw się udać... ...tędy? Nie! Prawie się zabiłem, o chryste! Ile energii straciliśmy. To był błąd. Game over. Yy, nie pamiętam, w jakiej sytuacji się teraz znajdziemy. O, dobrze. Pomimo, że game over, to idziemy od tego momentu, gdzie skończyliśmy. Jak to się. Aha, przetoczyć się chyba trzeba będzie. Nie, też nie. Jak to załatwić? Nie wiem, czy z taką energią warto się jeszcze trudzić. Pozwólmy sobie jeszcze raz zginąć i niech, niech pomyślę. Turlaniem się tego nie, nie przeskoczymy. Gdybyśmy mieli lepszy jump, ale spójrzcie. A nie, udało się, dobra, da się. Jakoś wcześniej źle kliknąłem po prostu, czyli da się bez straty życia tutaj. Tutaj na razie przygniemy do ściany, żeby być bezpiecznym. Pójdziemy sobie po klucz po prawej stronie. Animacja tych wszystkich postaci jest. biorąc pod uwagę, że to jest gra sprzed 21 lat jest naprawdę fajna. Niczym ta gra nie ustępuje dzisiejszym produkcjom niezależnym o kurcze. wręcz przeciwnie, jest lepsza od wielu, wielu takich tytułów. Tam na górę się nie dostaniemy, bo tam jest platforma, którą trzeba która jest potrzebna do uruchomienia. Jakoś... Pewnie za pomocą tego ludka, po którego idziemy tutaj. Podejrzewam. Kurczę, znowu błąd. Znowu sobie krzywdę zrobiłem. I gdzie ten ludek teraz pójdzie? Czy on tutaj będzie chciał? Nie, na górę nie ma możliwości, żeby wszedł. Więc on tutaj tym korytarzem się gdzieś uda. Mhm, on nam tutaj. Chociaż chciałem powiedzieć, że on nam tutaj pomoże, ale. Czy on się udał do wyjścia? Udało do wyjścia, więc muszę tutaj wykombinować, co z tym zrobić. Ten kurs jakoś muszę ściągnąć, tylko nie wiem, jak to zrobić. Ponieważ potrzebujemy do tego ludka jeszcze, chyba. Tu jest zagadka rozwiązana. To jest gra jak widzicie taka logiczna i tych elementów logicznych jest coraz to więcej Szczerze powiedziawszy Szczerze powiedziawszy chyba utknąłem Nie jestem pewien jak to rozwiązać Tutaj nie ma nic Podejrzewam na dole co by mogło no, o kurcze, nie zauważyłem tej postaci tutaj, trzeba się będzie przeturlać, o, przeturlanie pomaga, gdybym ja miał klucz. Dobrze, słuchajcie, to jest materiał eksperymentalny, więc ja go kończę w tym momencie, nie chcę tutaj Wam przynudzać tym zamotaniem, ponieważ nie wiem za bardzo, kto w tym momencie przejść. Ja to rozgryzę sobie na spokojnie i sobie pogram dalej. Natomiast, jak widzicie, Benefaktor, rocznik 1994. Bardzo fajny tytuł, myślę. Jeżeli ktoś lubi zręcznościówki, platformówki, elementy logiczne, jeszcze do tego mu nie przeszkadzają. Takie proste zagadki, bardziej na zasadzie, gdzie co przełączyć, gdzie co otworzyć itd to ta gra może Was naprawdę zaskoczyć. Im dalej w las, tym ciekawiej, więc im dalej są różne, bardziej złożone poziomy, pojawiają się dodatkowe rodzaje potworów, dodatkowe rodzaje urządzeń, które są do przełączania, zupełnie nowe biomy, jak to byśmy dzisiaj nazwali dzisiejszym językiem, czyli zupełnie nowe typy map wizualnie. Myślę, że to jest coś ciekawego. Dobrze, czekam na Wasze komentarze w związku z tym pomysłem na, na tą nową serię. Jeżeli macie propozycje, właśnie tytułów, które chcielibyście zobaczyć, bo kiedyś graliście albo słyszeliście o nich jakieś klasyki, dajcie znać w komentarzach. Może się uda taką rzecz klasyczną załatwić i zagrać i po, poopowiadać troszeczkę na jej temat. Więc liczę na Wasze głosy. Tymczasem trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!